Cześć, witajcie serdecznie na kolejnym świątecznym haftowaniu z babą. Dzisiaj będziemy robić śnieżynki, a właściwie jedną śnieżynkę, ale patrząc na to, że jest nas tutaj kilka osób, to będziemy robić kilka śnieżynek. Dzisiaj będziemy pracować dowolnym kolorem. Ja akurat wybrałam niebieski, żebyście jak najlepiej w ogóle widzieli, co się będzie działo. I w moim przypadku jest to kolor 1608C, bo pracuję na jasnym materiale. Ale możecie równie dobrze wybrać biały kolor, czerwoną, żółtą, jaką tylko macie ochotę. Cześć Joanna, hej, hej. Fajnie, że jesteście, przywitajcie się na czacie. Ja jak zawsze mam gdzieś tam podgląd w tle, kaweczkę też. I zaczynamy, nie przedłużając, już zaczynamy haftować. Cześć Magda. Zaczynamy haftować sobie od nie tych głównych elementów, tylko od tych nóżek, po to, żeby później ładnie zakryć łączenie. Robimy sobie dwoma nitkami z 6, żeby wzór był delikatniejszy. Możecie zrobić go też grubszą muliną, ale mi podoba się w tej wersji delikatniejszej. Jest też Betty, hej! Bardzo miło, że wpadacie. Robimy sobie takie odcinki, które zbiegają się w tym samym miejscu. I tak robimy tutaj na nasze rączki tej naszej śnieżynki. To będzie śnieżynka z serduszkami. Oczywiście, jak widać już na kilometr, coś mi źle przy przerysowywaniu wyszło i widzę, że to serduszko jest no, jedno wyżej. No i mnie po prostu coś mi tutaj... No moje oko nie może na to patrzeć, więc ja sobie tutaj trochę poprawię. Będę potem wiedziała, co robię, ale nie mogę nawet na to patrzeć. No, więc robimy sobie najpierw ramiona pojedynczymi odcinkami. O, w taki oto sposób. Ja w ogóle dzisiaj szykuje mi się taki fajny dzień, to znaczy mam nadzieję, że będzie fajny, bo jestem bardzo też, mam po prostu dobry humor. W końcu robię coś dla siebie po paru miesiącach, więc bardzo mnie to cieszy. Jest też Marysia, cześć! No, także ten Weronika, hej, fajnie, że widzimy się w sobotę, więc będę mogła być na żywo. Cześć Weronika, bardzo mi miło. Jeśli chcecie, to możemy spróbować zrobić też warsztaty w przyszłą sobotę. Ostatnie. Ale zobaczymy, bo tak naprawdę zostało nam, słuchajcie, ostatnie 5 spotkań. Także to wszystko tak jakoś zleciało bardzo szybko, nawet nie wiem kiedy. W przyszłym tygodniu wyleci dla Was film z tego, jak robić bombki, więc będziecie mogli sobie już je przygotowywać. Także czekamy tylko na montaż. No, ale jak widać, ja dzisiaj naprawdę mam zupełnie inny humor, mimo tego, że no jakby mam okres, no ale życie, <laughs> że tak powiem. Więc mam bardzo dobry humor i dzisiaj mam zamiar to wykorzystać i zrobić coś dla siebie, także się bardzo cieszę. <clears throat> Dobra, słuchajcie, kończymy sobie te nasze ramiona tutaj, naszych. I teraz będziemy pracować, robiąc odcinki tych naszych śnieżynek. I teraz tak, jeśli będziecie pracować bez flizeliny rozpuszczonej w wodzie, to możecie sobie po prostu pociągnąć te odcinki w taki oto sposób, czyli po prostu zrobić je w najprostszy możliwy sposób tak. Potem na środku będziemy jeszcze robić jeden ścieg, więc teoretycznie się wszystko przytrzyma. Ale jeśli boicie się, że po użyciu flizeliny rozpuszczonej w wodzie Wam się coś pozmywa, no to po prostu zróbcie to zwykłymi odcinkami ściegu rozłupanego. Ale ja tutaj, że tak powiem, idę sobie znowu na łatwy i przyjemny ścieg i łatwe i przyjemne haftowanie, takie, które zrobicie, myślę, w 15 minut. Uwielbiam czasem takie proste hafty, a śnieżynki właśnie takie są. Może kiedyś zrobię Wam takiego dużego e-booka z samymi śnieżynkami i różnymi rozwiązaniami. No widzicie, ja mam akurat taką tkaninę, która się rozchodzi bardzo na środku. To jest ten len z bawełną. Także powinnam sobie tutaj, o, teraz sobie zahaftuję trochę tak, żeby zakryć tą dziurę, która powstała, i to samo zrobię na tym i już nie będzie nic widać. O, mamy coś takiego. I teraz będziemy robić nasze słodziutkie serduszka na środku. W sensie, nie wiem, czy wy widzicie, że to są serduszka, ale no miały to być serduszka. Więc teraz sobie po prostu wbijamy się, poczekajcie, gdzie mamy. O, możemy sobie nawet zacząć od tego. Czekajcie, zrobię takie, które nie jest narysowane podwójnie. Wbijamy się na środku, tutaj, gdzie mamy tą połówkę naszego serduszka i robimy, słuchajcie, łańcuszek. Ale taki łańcuszek, który będzie miał środek jakby będący połówką serca. O, w ten sposób. Zabezpieczamy sobie go tutaj i robimy to samo z drugiej strony. I jak widzicie, dzięki temu przytrzymuje nam się ta główna nitka naszego ramienia, nie wiem jak to powiedzieć, ramienia? Od nogi? Śnieżynki. Tak. Cześć wszystkim, cześć Elżbieta. No i tak sobie pracujemy dookoła. W ogóle zobaczcie, jak to jest banalnie proste. Więc teraz tak, wbijamy się na dole naszego serduszka, następnie kawałeczek wyżej i na lewą bądź prawą stronę robimy łańcuszek otwarty. Proszę, taki, który robi nam kształt połówki serduszka.
Ciach. I ciach. I tak sobie pracujemy. Mamy dwie nitki z 6, więc widzicie, czasami się potrafią rozdzielić, jak się wbijamy igłą, więc warto sobie wtedy zrobić tak, żeby spróbować też przebić jedną z tych nitek. To wtedy będzie Wam łatwiej zachować ten kształt. Czyż nie jest to piękne i łatwe rozwiązanie, żeby wyhaftować szybką śnieżynkę? Nawet wiecie, taki hafcik szybki można zrobić na czapce albo na jakichś rękawiczkach z przodu, używając na przykład jakiejś włóczki, niekoniecznie muliny. Szybko, łatwo i przyjemnie. Dwoma nitkami i jedziemy. Możecie też oczywiście pracować pełną muliną. Ja pracuję tym kolorem niebieskim, bo robię na białym, więc po prostu nic byście nie widzieli. Ale turbo wzór 10 minut i gotowe. No właśnie, o to chodzi. Ja cały czas to powtarzam, że w hafcie wcale nie wszystko musi być super trudne. I mówi to osoba, która uwielbia też haftować realistycznie. Wiecie, jak jest. To, że coś się robi trudnego, nie znaczy, że nie warto znać łatwe rozwiązania i też takie, które po prostu dają fajne, szybkie rezultaty. I to są takie hafty, po których się po prostu chce jeszcze więcej haftować i nabierać apetytu na więcej. Ja jestem bardzo chętna na śnieżynkowego e-booka. Jest to idealny wzór na wieczorne, proste haftowanie, żeby się relaksować przy filmie. No właśnie, też tak myślę. Też tak myślę, zobaczymy. Wcale nie musi wyjść on w grudniu, prawda? Mogą być śnieżynki, które będą po prostu zimowe, a jak wiemy, zima u nas przychodzi raczej w styczniu, więc kto wie, kto wie. Nie musi być grudniowym e-bookiem. Ja w ogóle bardzo lubię śnieżynki i zawsze dużo takich różnych śnieżynek rysowałam i bardzo mnie to zawsze cieszyło, więc kto wie. Taki prosty e-book. Myślę, że byłby ok. Dobra. Ostatnie serduszka, naprawdę mówiłam, szybki haft, bardzo szybki haft, ale szykujcie się, bo w przyszłym tygodniu będzie więcej trochę takiego może trudniejszego, no nie, że trudniejszego, ale będzie więcej cieniowania i takich tutaj historii tego typu, więc jak coś to relaks weekendowy przy sobocie między myciem podłogi <laughs> a gotowaniem obiadu. Idealne dla zabieganych osób. Ja w ogóle jestem z natury leniwą osobą, chociaż bardzo dużo robię rzeczy, natomiast wiecie, zawsze wydawało mi się, że och, można więcej i to jakby jest, no, mówi samo przez siebie. Natomiast chciałam powiedzieć, że ja jestem osobą leniwą i zawsze to podkreślam, że ja po prostu lubię łatwe, proste, przyjemne rozwiązania. Lubię też rzeczy, które są czasochłonne, ale najbardziej lubię takie, które przychodzą po prostu łatwo i można szybko się ich nauczyć i szybko je wykorzystać i szybko zrobić z nich coś wyglądającego jak najbardziej fajnie. Dobra, ja teraz sobie już tutaj powoli Powoli kończę. Ostatnie serduszko. Jeśli macie chęć, możecie wypełnić te serduszka. Możecie je też zostawić takie, jakie są. I dzięki temu też pomiędzy tymi naszymi łączeniami tych półkul serduszek zrobiła się taki ładny wzór. I teraz tak, tu gdzie porobiły Wam się takie nitki, jak na przykład mi tutaj, możecie sobie wziąć ponownie dwie nitki z 6 i pokryć jeszcze raz, skoro tak szybko nam poszło, słuchajcie, <laughs> 10 minut, rekord życia. <clears throat> Bierzemy sobie kolejne dwie nitki z 6, a dlatego biorę kolejne, bo tamte mi się skończyły. I jak Wam się tak rozwarstwi, jak u... Halo, panie nitko. Jak Wam się rozwarstwi, tak jak na przykład mi tutaj, albo gdzieniegdzie, mi się to na przykład nie podoba i chciałabym, żeby to było, no jakby całe. Bierzemy sobie kolejne nitki i będziemy kłaść na to kolejne odcinki. I tym razem będziemy kłaść na to odcinki rozłupane. Nie musi być ich dużo, właściwie wiecie, tak jak tutaj mamy te przestrzenie pomiędzy, to myślę, że całkowicie wystarczy. No i zobaczcie. Czy trzeba coś więcej? No nie. No naprawdę nie. Przy okazji zakryjemy jeszcze tą dziurę na środku, która powstała z powodu zbyt luźnej tkaniny. Także słuchajcie, niewiele trzeba, żeby było ładnie i żeby naprawić jakieś tam, wiecie, małe niedociągnięcia, które nam się nie podobają. O, i tak sobie pracujemy, słuchajcie. I tak sobie robimy właśnie nasze śnieżynki. I teraz możecie sobie przejechać tak każdą z tych odcinków. Też trochę bardziej nam się wszystko wybije i myślę, że też będzie to wyglądało ok. Trochę mi tutaj się przekrzywiło, ja to widzę. <laughs> Mam krzywo tą jedną część, ale już jakby nie będę się tym przejmować. Jak to mówią, krzywo też prosto.
Także w poniedziałek, tak jak obiecałam, będą rozpisane kolory do nowych haftów. Już mam je przygotowane, więc bez problemu wyślę Wam w poniedziałek rano maila. I daję Wam też jeszcze znać, że jutro dostaniecie rano maila z niespodzianką, bo szykuję jeszcze dodatkową promocję u siebie na sklepie. Ponieważ jest niedziela handlowa, to będę miała dla Was też coś ekstra. Na razie nie mówię co, ale warto zaczekać. Więc jakby coś, to pamiętajcie o tym, że są przecenione cały czas zestawy do haftów u mnie w sklepie. Przecenione są też wszystkie rzeczy, które są świąteczne, w tym też mitenki wełniane, które bardzo serdecznie polecam. Ty, o totalnie, o dziękuję, totalnie ułatwia pracę. Tak, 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 pamiętam o tym, Magda, po prostu wyjątkowo w tym tygodniu naprawdę nie wyrobiłam się z tym. Za to Chocolate Cat pisze, że orety, zagapiłam się, to już prawie koniec. Tak, wyjątkowo bardzo szybki był ten live, bo to była bardzo prosta śnieżynka. Także tak. Także jak tak jeszcze przypominam troszeczkę, wiecie, mikroreklamy. Pamiętajcie o tym, że no, teraz jest też taki okres, gdzie u mnie te promocje no rzadko są, bardzo rzadko, więc to jest faktycznie fajna okazja, żeby coś sobie gdzieś tam ewentualnie taniej kupić, szczególnie jeśli chodzi o zestawy do haftu, a zestawy do haftu najprawdopodobniej te, które teraz są w sklepie, znikną na jakiś czas i pojawią się pewnie może kiedyś jeszcze, a może już w ogóle. Szczególnie jeśli gdzieś tam Was interesują jakieś konkretne tematy wzorów, to pamiętajcie, że u mnie te zestawy znikają, albo się pojawiają, albo nie, więc jak coś, to zachęcam. Tak. Dobrze, to ja tutaj kończę sobie tą ostatnią nóżkę i jeśli macie ochotę, możecie sobie też na przykład wypełnić te przestrzenie tych serduszek tutaj. Możecie sobie je wypełnić po prostu zakrywając to zwyczajnie kilkoma odcinkami, jeśli macie ochotę, ale możecie też zostawić puste. Ja Wam tutaj zakryję jedną, możecie na przykład co drugą wypełnić. No totalnie macie tutaj szaleństwo, jeśli chodzi o dorabianie rzeczy, jakieś tam kustomizację tego wzoru, ale śnieżynki właśnie takie są. Śnieżynki właśnie takie są. Dobrze, słuchajcie, więc to by było wszystko, jeśli chodzi o dzisiejsze nasze spotkanie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się już w poniedziałek albo we wtorek. Dam Wam jeszcze znać dokładnie, bo jeśli chcecie sobotę, to możemy wielki finał zrobić sobie właśnie w sobotę. Ja uciekam bawić się dzisiaj dobrze i spędzić czas sama ze sobą. Także życzę Wam wszystkiego dobrego i miłego haftowania. Koniecznie pokażcie wszystkie wzory z tego tygodnia na Waszych storiesach albo na innych social mediach, których używacie. Jestem ciekawa, jak Wam poszło. Widzimy się jutro i do zobaczenia. Nie jutro, co ja gadam? Już jestem tak przyzwyczajona, że codziennie haftujemy, że widzimy się jutro. Nie, widzimy się albo w poniedziałek, albo we wtorek. Dam Wam jeszcze znać. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego. Pa, pa!